Cześć, na wstępie chciałbym Wam bardzo podziękować za to, jak miło przyjęliście nasz kanał na YouTubie. I musicie wiedzieć, że Wasze wsparcie motywuje do tego, żeby tworzyć dalej. Dlatego mam dla Was odcinek specjalny, który będzie relacją z wizyty w jednym z największych oceanarium na świecie, które mieści się w Atlancie w Stanach Zjednoczonych. Oceany i morza to być może tematyka nieco odległa dla nas, polskich wędkarzy, dlatego starałem się wpleść jak najwięcej ciekawostek związanych z polskimi wodami. Jeżeli taka seria Wam się spodoba, to myślę, że będziemy tworzyć takich materiałów więcej. A tymczasem zapraszam Was do oglądania odcinka pod tytułem Tajemnice Oceanu. Georgia Aquarium to niezwykłe miejsce świata podwodnych tajemnic, gdzie spotyka się przyroda i człowiek. Przenieśmy się w fascynującą podróż przez głębiny tego oceanicznego sanktuarium, w którym panuje magia natury i ludzkie zaangażowanie w ochronę oceanicznego dziedzictwa. Odkryjemy fascynujący podwodny świat, podziwiając ogromne zbiorniki, które ukazują nie tylko różnorodność, ale również delikatność oceanicznego ekosystemu. Czeka nas nie tylko wspaniała przygoda w oceanicznej scenerii, ale także poruszająca opowieść o ludzkim zaangażowaniu w ochronę przyrody. Przyjrzymy się projektom oraz działaniom na rzecz ratowania zagrożonych gatunków i staniemy oko w oko z krwiożerczymi łowcami. Zacznijmy od największego zbiornika Ocean Voyager. dwadzieścia cztery tysiące metrów sześciennych objętości i głębokość dziewięć metrów. Jego imponujące wymiary nie są przypadkowe. W obliczu tego monumentalnego dzieła architektonicznego stajemy się świadkami starannego projektu stworzonego z myślą o zapewnieniu komfortu i bezpieczeństwa dla jego niezwykłych mieszkańców. Mowa tu oczywiście o majestatycznych rekinach wielorybich, królach oceanu, największych znanych przedstawicielach gatunku ryb.
Dorosłe osobniki osiągają zwykle rozmiary od dziesięciu do dwunastu metrów długości, ale największy wiarygodnie zmierzony przedstawiciel tego gatunku mierzył osiemnaście metrów osiemdziesiąt centymetrów i ważył prawie trzydzieści ton. Jednym z najbardziej fascynujących faktów na temat tych stworzeń jest ich zachowanie żywieniowe. Rekiny wielorybie są filtratorami, co oznacza, że żywią się głównie planktonem, krylem i małymi rybami, które odfiltrowują z wody podczas powolnego przemieszczania się. Są one sklasyfikowane jako gatunek wrażliwy na czerwonej liście gatunków zagrożonych. Na wolności nie mają naturalnych wrogów, z wyjątkiem człowieka. Nielegalne połowy, uderzenia łodzi, degradacja siedlisk i zaplątania w sieci rybackie są dla nich największym zagrożeniem. Dlatego inicjatywy takie jak morskie obszary chronione, przepisy dotyczące połowów i kampanie uświadamiające odgrywają znaczącą rolę w zachowaniu tych łagodnych gigantów dla przyszłych pokoleń. Szacuje się, że żyją od osiemdziesięciu do stu trzydziestu lat. Podobnie jak ryba bardzo dobrze znana polskim wędkarzom. Wróćmy na chwilę do Polski, aby opowiedzieć o gatunku, który spotkać można na wielu łowiskach komercyjnych. Jak czytamy na stronie W W F Polska, jeszcze sto lat temu w Wiśle pływały olbrzymie jesiotry bałtyckie. Ich maksymalna długość ciała dochodziła do ponad pięciu metrów, a ważyły nawet sześćset kilogramów. Jesiotr bałtycki występował na terenie całej zlewni Morza Bałtyckiego i podobno docierał aż na Śląsk. Jednak w wyniku działalności człowieka populacja tego gatunku zaczęła gwałtownie spadać. Ostatniego dzikiego jesiotra bałtyckiego odłowiono w Polsce w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku. A w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku gatunek uznano za całkowicie wymarły. W Polsce od kilkunastu lat prowadzone są eksperymentalne zarybienia jesiotrem ostronosym. Jeśli wiecie więcej na ten temat, dajcie znać w komentarzach. A może komuś z Was udało się złowić jesiotra w środowisku naturalnym. Bezpośredni przodek znanych nam dziś jesiotrów pojawił się we wczesnej Jurze około dwieście milionów lat temu. I od tego czasu ryby te praktycznie się nie zmieniły. Przeżyły dinozaury, a wyginęły przez człowieka.
Dla wielu morskich zwierząt nie tylko człowiek jest zagrożeniem. W głębiach oceanu kryją się bestie, które czterysta milionów lat ewolucji przekształciło w maszyny do zabijania. Naukowcy odkryli ponad pięćset gatunków rekinów, z czego tylko dwadzieścia siedem z nich stanowi zagrożenie dla człowieka. Jeśli zastanawiałeś się kiedyś, czy w Bałtyku można spotkać rekiny, to odpowiedź brzmi tak. I to nawet trzech przedstawicieli. Należą do nich rekin psi, koleń pospolity oraz lamna śledziowa. Uważane są za gatunki niegroźne dla człowieka, a ich występowanie to głównie zachodnia część Morza Bałtyckiego, gdzie zasolenie jest wyższe, a jeśli wierzyć opowieściom, to zdarzały się przypadki odłowienia pojedynczych sztuk w wodach należących do terenów Polski. Rekiny, aby dostarczyć odpowiednią ilość tlenu do swojego organizmu, muszą zapewnić stały przepływ wody wokół skrzeli. Wynika to z faktu, że nie posiadają one w przeciwieństwie do innych ryb pokrywy skrzelowej, co zmusza je do ciągłego aktywnego przemieszczania się przez całe życie. Naukowcy nadal zastanawiają się, czy te ryby w ogóle są zdolne do snu. Wędkarstwo rekinów to ekscytująca forma połowów, która przyciąga zarówno doświadczonych wędkarzy, jak i amatorów poszukujących wyzwań. Połowy tych ryb wymagają odpowiedniego sprzętu i technik ze względu na ich siłę i rozmiar. Haczyki często zostają w ciałach rekinów podczas połowu, co może prowadzić do poważnych obrażeń lub nawet śmierci tych zwierząt. Dlatego też ważne jest, aby minimalizować ryzyko urazów przez dobór sprzętu i zapewnić bezpieczne uwolnienie z powrotem do oceanu. Naukowcy z Uniwersytetu Hawajskiego prowadzili w ubiegłych latach badania rekinów tygrysich pływających w wodach okalających Tahiti. Zauważyli, że w tym czasie aż trzydzieści osiem procent ryb miało co najmniej raz wbite haczyki. To problem, który prawdopodobnie dotyczy milionów rekinów na całym świecie. W ciągu minionych pięćdziesięciu lat populacja rekinów i płaszczek zmniejszyła się aż o siedemdziesiąt jeden procent. Główną przyczyną tej depopulacji jest nadmierny połów, który prowadzi do przełowienia. Rekiny i płaszczki, w przeciwieństwie do większości innych gatunków ryb kostnych, mają ograniczoną liczbę potomstwa i rozwijają się stosunkowo powoli. W rezultacie tempo ich rozmnażania nie jest w stanie sprostać intensywnemu rybołówstwu przemysłowemu.
Aby przywrócić ich populację, niezbędne są skuteczne regulacje prawne. Niestety dotychczasowe działania w tej kwestii pozostawiają wiele do życzenia. Na przykład w listopadzie ubiegłego roku Unia Europejska i Stany Zjednoczone sprzeciwiły się wprowadzeniu zakazu zatrzymywania połowów rekinów ostronosych. Pomimo dowodów naukowych, które wyraźnie wskazywały, że był to krok w kierunku ochrony zagrożonego gatunku. Jest to o tyle istotne, że przypisuje im się rolę lekarza ekosystemu, ponieważ polują na słabe i chore osobniki, co pomaga w utrzymaniu zdrowia populacji mniejszych ryb. Zachwianie równowagi może prowadzić do zmiany struktury populacji mniejszych gatunków, co wpływa na stabilność i funkcjonowanie całego ekosystemu oceanicznego. Za sprawą hitu kinowego z dwa tysiące trzeciego roku pod tytułem Gdzie jest Nemo? Amphiprion ocellaris, zwany błazenkiem, stał się najbardziej rozpoznawalnym gatunkiem ryb egzotycznych. Jest ceniony w akwarystyce morskiej ze względu na swoją żywiołową osobowość, piękne barwy i relatywnie łatwą hodowlę w warunkach sztucznych. Żyje w pobliżu raf koralowych, w symbiozie z ukwiałami, które wyposażone w jadowite parzydełka są zagrożeniem dla innych ryb. Ale nasz Nemo jest na nie odporny, co pozwala mu zamieszkać wewnątrz ukwiału i pielęgnować potomstwo bez obawy o atak drapieżników. Nie pozostaje jednak dłużny i najem mieszkania spłaca w postaci resztek pokarmu, które są pożywieniem dla jego toksycznego przyjaciela. Podobnie jak wszystkie ogrody zoologiczne i akwaria, Georgia Aquarium spotkało się z krytyką ze strony organizacji zajmujących się prawami zwierząt i innych osób, które uważają, że żyjącym tam zwierzętom będzie lepiej na wolności. Ale około siedemdziesiąt procent zwierząt w akwarium pochodziło z hodowli ryb, ogrodów zoologicznych i innych akwariów. W wielu przypadkach pracownicy akwarium ratowali zwierzęta, które żyły w niezdrowych warunkach lub które umarłyby bez ich interwencji. Georgia Aquarium jest zaangażowane w wiele programów na rzecz ochrony przyrody, a główna idea to rehabilitacja, relokacja, ratownictwo i badania.
Nasza wędrówka po Georgia Aquarium powoli dobiega końca. Więcej informacji znajdziecie na stronie Oceanarium. Możecie dowiedzieć się tam więcej na temat projektów oraz samych mieszkańców tego niezwykłego miejsca, a nawet obejrzeć ich codzienność za pośrednictwem transmisji live. Tajemnice oceanu to otwarta księga, z której człowiek do tej pory przeczytał jedynie prolog. Żyjemy w epoce, gdzie nasza odpowiedzialność za środowisko staje się coraz bardziej istotna. Troska o nasze oceany i wody lądowe to misja, która prowadzi do zachowania równowagi całego ekosystemu. To nie tylko obowiązek, ale również szansa na zachowanie piękna i bogactwa naszej planety dla przyszłych pokoleń.